Taki słynny rozkaz do mężczyzn, bardzo zresztą niefortunny. I oni obaj byli przeciwnikami powstania. I poprosili nas o, o, o relację. Ja im opowiedziałem łącznie z tym, z tą odprawą i z tym, z tym wszystkim. No oni byli strasznie przerażeni, strasznie przerażeni i, i, i jakby to powiedzieć, potępiający decyzję, potępiający decyzję powstania. Potem od nich dosz-, poszedłem do, do małej wsi. To był majątek państwa Morawskich. A Morawski był taki słynny dziennikarz, a teraz drugi Morawski, no nieważne, w każdym razie bardzo znana rodzina i taka bogata i ogromny majątek, ta mała wieś była. I tam u takiego zarządcy folwarku jakiś czas przesiedziałem, parę dni i w końcu zdecydowałem się, że ja jednak do tych, w te Kieleckie pojadę, bo tutaj się nic nie działo, tu nie było. Aha, od, odnalazłem swoich dowódców, dowódcę kompanii i dowódcę plutonu, bo ja tu podchodziłem pod Okęcie i, i wracałem, podchodziłem i wracałem, tak się tutaj kręciłem. I spotkałem gdzieś koło, w kierunku na Skierniewice spotkałem, dowiedziałem się, że oni tam obaj są. I tam od nich zastałem, dostałem od nich kurtkę taką, co prawda bez wat-, bez watuliny, ale zawsze kurtkę. No, miałem, miałem tylko koszulę, bryczesy, piękne buty i, i, i koszulę. I wsiadłem w pociąg i pojechałem do Krakowa. W Krakowie miałem znajomych jeszcze z Torunia. Pamiętałem, że mam tacy państwo Rożenowie, wiedziałem na ślepa, gdzie oni... I od nich dostałem kontakt na miejscowość Kazimierza Wielka. Że tam jest jakiś do-, pan, który jest kierownikiem spółdzielni Rolnik i on mnie skontaktuje. I on mnie nie skontaktował. I ja po prostu poszedł, poszedłem przed siebie. Poszedłem przed siebie i doszedłem do majątku Topola. I w tym to, w tej Topoli wieczorem już to było, dali mi w sklepie, w, w, w kuchni jeść i ja poprosiłem, żeby poszli na górę, ktoś, jakaś dziewczyna czy ktoś, żeby poszedł na górę i poprosił tych państwa właścicieli, żebym ja tutaj mógł zostać w tym majątku, że ja będę pracował, będę tego.
Gdzieś z planem, że ja tu kogoś gdzieś spotkam w końcu, jakiś oddział. No. Na co wstał spod okna jakiś facet, którego ja nawet nie zauważyłem, że on jest, i wyprowadził mnie na podwórko i mówi, masz kenkartę? Ja mówię, mam. To dałem mu tą kenkartę, on to przeczytał i mówi, a co twój ojciec robił przed wojną? Więc mnie szlag trafił. Mówię, a co pana to obchodzi, co robił mój ojciec przed wojną? W domu akademickim pracował na, na tej, na placu Narutowicza w administracji. Tak. No to ci powiem, że twój ojciec pięć lat przekładał nakaz opuszczenia dla mnie tego domu, bo ja nie miałem pieniędzy na opłacenie czesnego, a, a twój ojciec w tej administracji pracując przekładał, żeby mnie nie wyrzucili. Znajomy, no. Ja mówię, a dobrze, no ma, ma, ma pan jakiś kontakt z jakimś, jakimś oddziałem? On mówi, no mam, jestem szefem sztabu trzeciego Okręgu Batalionów Chłopskich. No i zostałem tam, zostałem zastępcą dowódcy drużyny we wsi Krzys, Krzyżkowice, Krzyżkowice w powiecie, w, w gminie Wielgus. No i do, do wkroczenia Rosjan to, to była właściwie tylko taka służba patrolowa, ochrona ludności tam przed kontyngentami. Mieliśmy trochę broni, ale, ale nie było wielkich wojen tam. To było, do Nidy sięgały nasze wyprawy, na Nidę, na, do Skalbmierza. Dalej już byli Rosjanie po tamtej stronie. I dwudziestego trzeciego stycznia weszli Rosjanie. Wezwał taki oficer wszystkich młodych ludzi i mówi, wszyscy się zgłaszać do wojska, a ty co za jeden? Ja mówię, ja jestem bieżeniec z Warszawy. No to uciekaj szybko do Warszawy, bo tu po mnie przyjdzie N K W D, to, to już nie będziesz miał okazji. No i ja poszedłem, pojechałem tą ciężarówką rosyjską do Krakowa e, za butelkę wódki. A z Krakowa pierwszym pociągiem jakiś był, szedł do Warszawy, szedł, wsiadłem w ten pociąg, dojechałem znów do Pruszkowa. W Pruszkowie w elektrowni dowiedziałem się, że mój brat zginął. I pierwsze miejsce, które odwiedziłem w Warszawie, to był grób mojego brata. Na, zbiorowy grób, w którym leżał mój brat. Tam było czternaście zwłok.
I ja w tym, z tego kina rozbitego z podłóg, z desek podłogowych zbiłem trumnę, już nie tego pierwszego dnia, tylko tam za jakieś parę tygodni. Zbiłem taką skrzynię i w tej skrzyni go pochowałem, bo nie miałem pieniędzy na nic, ani na trumnę, ani na, na, na jakoś tam.
Przepraszam, przerwiemy na chwilę, dobrze?